Gdy pytają mnie, kiedy walidować dane, ja odpowiadam jak najszybciej. Ale co to znaczy? O tym w dzisiejszym filmie. Teraz tylko nie zapomnij zostawić łapki w górę. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, to zasubskrybuj kanał i zaczynamy. Intro. Jak wspomniałem na początku, dane powinny być walidowane w naszej aplikacji jak najszybciej. Tylko właśnie, co to oznacza? Oznacza to, że powinny być walidowane, czyli sprawdzane, potwierdzane, weryfikowane w pierwszym możliwym miejscu, kiedy jesteśmy w stanie to zrobić. I najczęściej takim pierwszym etapem, kiedy nasze dane, które dostajemy, powinny być sprawdzone, jest punkt wejścia do naszej aplikacji. To jest pierwszy moment, kiedy nieznane nam dane utworzone przez kogoś innego stykają się z naszym kodem. Bo jeżeli przejdziemy już przez ten etap, no to znaczy, że w jakiś sposób mamy kontrolę nad tym, co te dane zawierają, jak wyglądają, że są w jakimś stopniu sprawdzone. I żeby Ci o tym opowiedzieć, posłużę się analogią do baru, klubu, tego typu miejsca, w którym mamy bramkarza na początku, na wejściu, no i później obsługę, która dalej wykonuje swoje operacje. I teraz, jeżeli przyjmiemy, że tymi danymi przychodzącymi do naszej aplikacji jest jakiś człowiek, który chce wejść właśnie do tego klubu, to pierwszym punktem styku właśnie tej obcej osoby, której jeszcze klub nie zna, jest ten moment przy wejściu, przy drzwiach wejściowych. I tam mamy pierwszą walidację, czyli mamy bramkarza, który ma za zadanie zrobić pierwszy etap odsiewu, sprawdzić tak z grubsza, czy człowiek, który chce się dostać, wygląda na takiego, który pasuje do naszego miejsca. Czyli oceni, czy na przykład strój pasuje do ustalonych reguł, czy jeżeli jest to impreza na przykład tematyczna, to faktycznie posiada wymagany strój, czy w ogóle, nie wiem, nie brakuje mu buta i to by mogło źle wyglądać wewnątrz klubu, czy nie jest zbyt agresywny, nachalny, pijany, tego typu rzeczy. A dodatkowo w tym miejscu, żeby już dalej nie mieć z tym problemu, ten bramkarz prawdopodobnie sprawdzi, jeżeli ma wątpliwości, czy ta osoba, która chce wejść do środka, jest na pewno osobą pełnoletnią, więc przeprowadzi uwierzytelnianie. I ten bramkarz odpowiada właśnie takiej technicznej walidacji, którą robimy na samym wejściu naszego projektu, naszej aplikacji. Czyli to jest sprawdzenie, czy w ogóle wszystkie dane, które dostajemy, są kompletne, czyli nie brakuje tych, które na pewno wymagamy. Czyli jeżeli na przykład wymagasz, żeby użytkownik podał e-maila i przyjdą dane, które tego e-maila nie zawierają, to nie ma sensu tego pchać dalej, bo to oznacza, że podstawowe reguły nie zostały spełnione. Tak samo jeżeli w klubie jest impreza na przykład wymagająca przebrania się za jakiegoś superbohatera i przyjdzie osoba, która nie ma takiego przebrania, no to bez sensu ją wpuszczać dalej, bo po prostu popsuje wszystko w środku, popsuje atmosferę, nie będzie pasować do tego miejsca. Taką walidację oceniającą właśnie kompletność danych, kompletność informacji, jak również właśnie tą autoryzację, czyli sprawdzenie, czy dana osoba ma wymagane dokumenty, przeprowadzamy na początku, tak? Tak jak bramkarz sprawdza dowód osobisty, tak nasza aplikacja na samym wejściu powinna sprawdzać, czy w ogóle dane, które dostajemy, mają, można powiedzieć, przepustkę do tego, żeby się do naszego systemu dostać, czyli na przykład, że użytkownik został zalogowany i wysyła te dane jako zalogowany użytkownik, albo jakaś aplikacja, zewnętrzny system posiada odpowiedni token, za pomocą którego jest w stanie potwierdzić, że jest kimś, kogo chcemy i możemy wpuścić. Więc pierwszy etap walidacji, taki najbardziej podstawowy, ten techniczny, dzieje się na samym początku, na samym wejściu. I u nas w naszej aplikacji tym wejściem mogą być różne elementy, ale o tym powiem trochę później, bo o ile pewnie już się domyślasz takich podstawowych rzeczy, to być może zdziwię cię w trochę innym miejscu. Następnie, kiedy przeszliśmy już tą wstępną selekcję, kiedy odrzuciliśmy tych totalnie niepasujących do naszego otoczenia, do naszego miejsca gagatków, mamy kolejne etapy. Czyli dana osoba, która przyszła już do klubu, przeszła przez bramkarza, przeszła taką wstępną, techniczną walidację, przejdzie sobie parę kroków przez parkiet i dojdzie do baru. I teraz dochodząc do baru, barman już ma pewność, że dostaje osobę pełnoletnią, jeżeli takie były wymagania stawiane bramkarzowi, żeby tylko takie osoby wpuszczał, więc nie musi tego sprawdzać, nie musi poświęcać zasobów na to, żeby to sprawdzić. W dodatku w trakcie tej operacji no jakby ma przed sobą osobę, która pasuje faktycznie do tego miejsca, jakby spełnia takie podstawowe wymagania. Ale to, czego nasz bramkarz nie sprawdził, to jest chociażby to, czy na przykład karta płatnicza, którą się ta osoba posługuje, zawiera wystarczająco środków, żeby potwierdzić transakcję zakupu jakiegoś na przykład drinka. I teraz to jest wymaganie biznesowe. Wymaganiem biznesowym jest, żeby dało się pobrać od tej osoby pieniądze na wydanie odpowiednich zasobów, czyli na wydanie tego napoju, drinka, czegokolwiek innego. Więc w tym momencie mamy do czynienia z walidacją biznesową, walidacją reguł biznesowych. I tą regułą biznesową jest właśnie posiadanie odpowiedniej ilości pieniędzy przez osobę, która chce kupić coś na barze, a barman jest tym, który to sprawdza. Czyli można powiedzieć, że ta lada baru, ta lada w naszym klubie jest tą metodą, za pomocą której dostajemy nasze dane, które chcieliśmy. Więc nasza osoba będąca w barze, chcąca kupić drinka, korzysta z udostępnionej metody, która jest w tym wypadku właśnie blatem baru i prosi o dostęp do danych, prosi o jakieś dane, czyli prosi po prostu o drinka. I teraz tym walidatorem jest nasz barman i on najpierw prawdopodobnie poprosi o to, żeby za tego drinka zapłacić, nabije na kasę, sprawdzi, czy nasza transakcja kartą przejdzie.
I dopiero wtedy tego drinka zacznie robić, wtedy tego drinka wyda. Czyli przeprowadza drugą walidację, która już sprawdza reguły biznesowe. I to jest właśnie ten drugi punkt wejścia. I w naszej aplikacji odpowiednikiem takiego stania przy barze i próby płatności za jakiś napój jest właśnie zrobienie walidacji biznesowej, kiedy wykonujemy jakąś metodę biznesową. Czyli jeżeli mamy na przykład agregaty w przypadku Domain Driven Design, to one, będąc tym punktem wejścia, na początku powinny sprawdzić, czy wszystkie reguły biznesowe są spełnione, czyli na przykład czy użytkownik, który chce wykonać jakąś operację, ma wystarczające zasoby, na przykład wystarczającą ilość pieniędzy na koncie. Jeżeli mamy prostszy kod, no to taka walidacja biznesowa powinna być po prostu na pierwszym możliwym etapie, kiedy zaczynamy mieć dostęp już do danych, kiedy możemy wykonać dodatkowe operacje. Czyli przykładowo, jeżeli już nasze API ten punkt wejścia sprawdził tam, czy wszystko jest poprawne, to takim miejscem, gdzie sprawdzimy reguły biznesowe, będzie na przykład jakaś klasa, jakiś serwis, jakieś repozytorium, w którym mamy dostęp już do dodatkowych danych, na podstawie których możemy pewne reguły określić, możemy zdecydować, czy pewne wymagania są spełnione, czy nie, bo możemy tutaj skorzystać z dodatkowych elementów, na przykład z bazy danych, z jakiegoś zewnętrznego serwisu, z czegokolwiek innego, do czego już na tym etapie mamy dostęp. I jeżeli mamy tą walidację zrobioną dobrze, no to w przypadku niepowodzenia, kiedy reguły biznesowe nie są spełnione, odrzucamy takie zapytanie, odrzucamy taką prośbę o wydanie danych, zmianę danych, czy cokolwiek tego typu, zanim w ogóle te dane ruszymy. I tak samo jest właśnie chociażby przy tym barze. Jeżeli barman najpierw nabije na kasę, czy tam wykona na terminalu operację płatności, potwierdzi, że jesteśmy w stanie zapłacić za to, co chcemy, weźmie od nas pieniądze, nabije rachunek, czy poprosi o to, żeby skorzystać z karty i dopiero wtedy zacznie wydawać naszego drinka, to ma pewność, że nie zrobi tego drinka na marne, nie zrobi tego napoju na marne. Bo w przypadku, kiedy na przykład nasza karta zostanie odrzucona albo się okaże, że jednak w gotówce myśleliśmy, że mamy więcej niż faktycznie mamy, no to ostatecznie nie dojdzie do żadnej transakcji, nic nie zostanie nam wydane, ale też barman w żaden sposób nie poświęci zasobów na to, żeby zacząć przygotowywać ten napój. Jeżeli byśmy odwrócili ten proces, czyli po prostu ktoś prosi o pewien zasób, czyli na przykład tutaj jakiś napój, barman go przygotowuje, rozlewa, podaje i wtedy prosi o płatność, to w przypadku niepowodzenia takiej płatności, na przykład karta została odrzucona, czy zabrakło nam gotówki, jeżeli płacimy gotówką, to te zasoby już zostały wykorzystane, tak? Ten sok, alkohole i tak dalej zostały nalane już do tej szklanki, to wszystko zostało przygotowane, zasoby zostały zużyte, a transakcja nie przeszła poprawnie, więc te zasoby tak naprawdę zostały trochę zmarnowane, bo i tak musimy odprawić użytkownika z kwitkiem, powiedzieć, że nie ma możliwości, żeby dostał to, co chce, operacja się nie powiodła. Więc jeżeli byśmy robili tą walidację na samym końcu, czyli pobrali wszystko z naszej bazy danych i dopiero wtedy sprawdzali, czy w ogóle użytkownik ma do tego dostęp, albo ma potrzebne zasoby, albo albo jakieś inne reguły są spełnione, to niepotrzebnie marnujemy energię na to, żeby zrobić coś, co potencjalnie może być w ogóle niepotrzebne. W dodatku istnieje takie ryzyko, że jeżeli barman postawi na barze gotowego drinka i poprosi o płatność, to ta osoba, która przyjdzie, może mieć złe zamiary, może tego drinka podkraść, nie? Może wziąć do ręki i zacząć uciekać, albo bardzo szybko wypić, nie? Więc tym bardziej to ten dostęp do zasobów, ten dostęp do pewnych operacji, zmodyfikowanie naszych danych powinien być robiony na samym końcu, kiedy te wszystkie walidacje już zostały wykonane. A walidacje powinny być wykonane przed wszystkimi możliwymi operacjami. I teraz nie bez powodu te walidacje są wieloetapowe. Bo wyobraź sobie taką sytuację, że właśnie nie mamy tego bramkarza na początku, nie ma tej takiej wstępnej, pobieżnej, bo pobieżnej, ale jednak odsiewającej pewną część użytkowników walidacji. To teraz to wszystko, te wszystkie warunki, które muszą być spełnione, takie podstawowe elementy, które muszą być spełnione, są przenoszone na tego naszego barmana, który teraz nie dość, że musi sprawdzić, czy transakcja się powiedzie, czyli czy klient ma wystarczającą ilość gotówki, co też zabiera jakiś czas. Dodatkowo musi sprawdzić, czy ta osoba w ogóle jest pełnoletnia, musi w ogóle ocenić, czy chce, żeby ta osoba przebywała w tym klubie, bo na przykład może nie pasuje do tego i jeżeli mu sprzeda drinka, to niepotrzebnie będzie zachęcał do tego, żeby taka osoba została i tak dalej, i tak dalej. Tak? Więc poświęci dużo więcej zasobów, będzie musiał robić dużo więcej sprawdzeń, dużo więcej operacji po to, żeby sprawdzić to samo, co mogło odsiać takiego osobnika dużo, dużo wcześniej. I przez to zmniejszyć ilość pracy w tym bardziej kosztownym momencie, kiedy już faktycznie wykonujemy pewne operacje. Bo jeżeli ten barman musi zrobić więcej rzeczy, więcej sprawdzeń, sprawdzić właśnie dowód, ocenić tego klienta i tego typu rzeczy, to nagle zajmuje mu to dużo więcej czasu, przez to może obsłużyć mniej takich transakcji, przez to kolejka się wydłuża. A jeżeli mamy wstępną selekcję na początku, takie bardzo proste sprawdzenie, to do tego momentu kluczowego docierają już tylko takie osoby, które z bardzo dużym prawdopodobieństwem poprawnie tą transakcję zakończą. No i to będą już jakieś pojedyncze przypadki, kiedy pewne warunki biznesowe nie zostały spełnione. Ale dużo łatwiej nam będzie skalować te walidacje na początku. Tak? Dużo łatwiej będzie postawić więcej, więcej bramkarzy, którzy bardzo szybko będą weryfikować kolejne osoby, niż dokupywać kolejne kasy fiskalne, kolejne terminale i tak dalej, po to, żeby obsługiwać więcej klientów na tym późniejszym etapie. I dokładnie tak samo jest z naszymi aplikacjami. Dużo łatwiej jest dołożyć na przykład więcej jakichś instancji naszego API Gatewaya, więcej instancji, które będą po prostu tym pierwszym punktem wejścia, tym entry pointem dla naszego projektu. I tam bardzo szybko odsiewać po prostu Po prostu te dane, które są nam niepotrzebne, możemy postawić właśnie jakieś zabezpieczenia, które bardzo szybko będą technicznie walidować, czy nasze dane są poprawne, niż za każdym razem przepuszczać wszystkie dane i tam robić w tym kluczowym momencie wszystkie operacje, kiedy na przykład już tam jest jedna baza danych, jest jeden jakiś główny serwis, do którego możemy się odwoływać, jest na przykład jedna usługa, którą pytamy o to, żeby potwierdziła, czy na przykład dana osoba ma wystarczającą ilość gotówki i tak dalej, i tak dalej. Więc powinniśmy te dane walidować tak szybko, żeby to było po prostu dużo tańsze, bo im szybciej to sprawdzimy, tym tańsze jest to względem późniejszych etapów walidacji. I teraz już pewnie się powoli domyślasz, czym jest ten punkt wejścia, czym są te kolejne etapy walidacji. I teraz tak naprawdę tym bramkarzem, co już wspomniałem prawdopodobnie wcześniej, jest nasze API, nasz endpoint. Kiedy na przykład mając ASP.NETA mamy nasze kontrolery i akcje. I teraz jeżeli dla obiektu, który dostajemy w akcji, wymagamy, żeby były uzupełnione pewne pola, no to automatycznie taki request zostanie odrzucony, jeżeli tych pól nie posiada. I to jest właśnie ta selekcja bramkarza. Tak? Tak samo jeżeli dodamy jakiś atrybut authorize, to taki endpoint będzie odrzucać wszystkie zapytania od użytkowników, którzy nie są zalogowani. I to jest znowu właśnie takie sprawdzenie, można powiedzieć, dowodu osobistego przez bramkarza. To się dzieje bardzo szybko, jest bardzo techniczne, bardzo proste, bardzo skuteczne w odsiewaniu takim podstawowym wszystkich, którzy totalnie nie pasują do naszej aplikacji, którzy na 100% nie spełnią dalszych warunków. Ale jeżeli już te wstępne techniczne warunki zostały spełnione, to takie dane wpuszczamy dalej, czyli właśnie wpuszczamy te osoby do naszego klubu, do naszego lokalu i tam już są typowo biznesowe operacje sprawdzane, walidowane i możemy przypuszczać, że prawdopodobnie ta osoba, która przyszła, raczej już świadomie przebywa w naszym miejscu. Tak samo jak nasze dane, jeżeli dotarły do tego drugiego etapu, to jest duża szansa, że zawierają poprawne informacje. I dopiero teraz, kiedy już następuje wykonanie operacji typowo biznesowej, operacji na danych, operacji związanej z jakimś dostępem do czegoś, aktualizacją czegoś, zmianą czegoś, usunięciem czegoś, robimy już sprawdzenie takie formalne, właśnie biznesowe, czyli potwierdzamy, że ta osoba ma wystarczające zasoby, ma odpowiednie na przykład możliwości, warunki są odpowiednio spełnione, czyli na przykład jakiś zewnętrzny serwis działa i dzięki temu może wykonać płatność kartą. I to jest ten drugi etap walidacji, który powinniśmy wykonać, zanim faktycznie jakikolwiek dostęp do danych zostanie wykonany. Czyli jest to właśnie barman, który stoi na barze i zanim jeszcze cokolwiek nam poda z tego baru, to najpierw prosi o potwierdzenie, że jesteśmy w stanie taką operację wykonać do końca, czyli po prostu jesteśmy w stanie za nią zapłacić. No i to jest, tak jak mówię, nasz jakiś serwis domenowy, jakiś agregat, jakiś serwis oferujący dostęp do danych, przetwarzających te dane, Wszystkie tego typu elementy, które już służą bezpośrednio do operowania na danych w naszej aplikacji i wykonania wszelkiego rodzaju działań na zasobach, które nasz projekt posiada. I teraz pierwsza sprawa, jeżeli chodzi o to, czym jest ten punkt wejścia dla naszej aplikacji, jest taki, że jeżeli masz aplikację, która posiada jakiś frontend, formularz, na którym użytkownik wpisuje dane i do niego jest dołączone jakieś API, to tym punktem wejścia niekoniecznie jest sam frontend. To jest, myślę, w tym momencie już dosyć oczywiste. Rzadko się bardzo zdarza, że walidacja jest tylko po stronie frontendu, ale jednak nie wszyscy jeszcze o tym pamiętają, bo teraz może się wydawać, że ok, użytkownik musi coś wpisać w formularzu i dopiero wtedy dane zostaną wysłane na Twój serwer, więc robisz sobie tą wstępną techniczną walidację po stronie frontendu, sprawdzasz, czy użytkownik podał na przykład wymagane pola, że data jest poprawnie podana w poprawnym formacie, że użytkownik w ogóle ma dostęp do tego formularza, więc Twój frontend sprawdza, czy tam jest odpowiedni token, czy ciasteczko i tak dalej, i tak dalej. No i się może wydawać, że to jest ten pierwszy punkt wejścia i tutaj robisz tą wstępną techniczną walidację. Ale jeżeli Twój endpoint, Twoje API jest dostępne dla tego formularza, to w przypadku aplikacji typowo webowej jest 100% szans, że ten endpoint sam w sobie, bez żadnego frontendu, jest też punktem wejścia. Jeżeli jesteś w stanie wykonać na nim operację pomijając frontend, to to jest też ten twój punkt wejścia. I oczywiście warto robić wszystkie walidacje na formularzu na frontendzie, bo wtedy przesiewasz część użytkowników, którzy totalnie chcą korzystać poprawnie z Twojej aplikacji, ale wpisują jakieś głupoty. Czyli robisz ten pierwszy odsiew i delikatnie minimalizujesz, zmniejszasz ilość zasobów potrzebnych na serwerze do wykonania walidacji, ale teraz masz kolejny problem, czyli te dane, które przychodzą nie z Twojego formularza, ale przychodzą od użytkowników, którzy ten formularz pominęli. I tu znowu jest pierwszy punkt styku nie Twoich danych z Twoim kodem. Więc tutaj znowu na wejściu do Twojego API, na wejściu do Twojej aplikacji, do Twojego backendu, musisz zrobić tą techniczną walidację. To jest pierwszy punkt, na którym powinieneś się skupić. Możesz nie mieć tej walidacji po stronie frontendu, bo to jest odsianie takiej pewnej części tych danych, które po prostu ktoś źle wpisał, ale ważniejsze jest sprawdzenie tego właśnie na wejściu do API, bo tak naprawdę to ten twój backend jest tym twoim klubem, tym twoim lokalem, do którego ktoś wchodzi. Można powiedzieć, że frontend twojej aplikacji to jest taka, nie wiem, ulica, dzielnica, ścieżka prowadząca do twojego lokalu, tak? Czyli tam ktoś może sprawdzać, może tak oceniać, czy wszystko jest ok, ale to prawdziwe sprawdzenie powinno być na etapie samego wejścia już do backendu, czyli wejścia do tego lokalu. I tutaj jest najważniejszy ten bramkarz, który oceni tak wstępnie, czy w ogóle nadajesz się do tego miejsca. No i potem mamy już, jesteśmy wewnątrz, no więc są już te dodatkowe walidacje, które powinny jedynie sprawdzać takie rzeczy, których nie byliśmy w stanie sprawdzić wcześniej, nie pytając dodatkowych zasobów o sprawdzenie, tak? Czyli Jeżeli byśmy chcieli robić walidację biznesową, czy jakąś dogłębszą walidację na samym wejściu do naszego API, to to jest taka sytuacja, jakby dla każdego klienta bramkarz musiał iść na bar, zapytać o to, żeby mu sprawdzili tam, czy na przykład tej osoby nie ma na jakiejś tam liście, nie jest to znajomy kogoś tam i tak dalej. I dopiero wracali po to, żeby odpowiedzieć, tak? Czyli to by była taka walidacja, kiedy byśmy chcieli zrobić wszystkie sprawdzenia na samym początku. I to jest trochę bez sensu, nie? Bo już czujesz, jak dużo się tutaj czasu marnuje. Ważniejsze jest to, żeby tak wstępnie ocenić to wejście na samym początku, a później pozwolić robić kolejną walidację, przynajmniej jeszcze jedną, już taką typowo związaną z transakcjami, z operacjami, z metodami wykonywanymi na naszych zasobach, już na późniejszym etapie, ale znowu przed samym dostępem do jakichkolwiek zasobów. Czyli tutaj mamy te kolejne już głębsze metody, głębsze serwisy, głębsze klasy, które znajdują się w naszym kodzie. Ale to, o czym prawdopodobnie nie myślisz, nie zastanawiasz się, to jest baza danych, czyli takie jakby nasze zaplecze. I teraz może powstać sytuacja, kiedy z naszej bazy danych korzysta więcej niż jeden serwis. Bo jeżeli tylko nasz projekt korzysta z bazy danych, w dodatku nie da się za bardzo w dodatku nie pozwalamy na przykład deweloperom bezpośrednio korzystać z tej bazy danych, łączyć się z nią, wykonywać na niej jakieś operacji, no to wszystko jest w porządku, tak? Ta baza danych jest częścią naszego kodu, a jak mówiłem, my walidujemy dane na styku obcych danych i naszego kodu. Więc jeżeli baza danych jest w 100% pod kontrolą projektu aplikacji, to nie ma potrzeby tutaj żadnej dodatkowej walidacji i zazwyczaj w takim przypadku nawet ja w swoich projektach, czy my w swoich projektach, w których pracowałem, nie robimy żadnych constraintów na bazie danych, nie robimy żadnych ograniczeń na kolumnach w tej bazie danych, nie walidujemy danych, które odczytujemy z bazy danych. Zakładamy, że to wszystko jest poprawne, bo to nasza aplikacja, która wcześniej sprawdziła te dane, je tam też zapisała, więc odczytuje to, co sama wcześniej tam włożyła. Ale sytuacja się komplikuje, kiedy mamy bazę danych, do której bezpośrednio mogą pisać też inne aplikacje. Jeżeli do naszej bazy danych może ktoś inny jeszcze pisać, albo mają dostęp na przykład jacyś administratorzy, jacyś ludzie na przykład z supportu mogą tam bezpośrednio coś zmieniać, to już się okazuje, że te dane, które tam się znajdują, niekoniecznie są nasze. A co oznacza, że to nie są nasze dane? To oznacza, że mamy styk nie swoich danych z naszym kodem. W takim wypadku, jeżeli wiemy albo przeczuwamy, że inne aplikacje albo jacyś zewnętrzni użytkownicy mogą mieć dostęp do naszej bazy danych, to też jest punkt styku. I wtedy koniecznie musimy zakładać wszelkiego rodzaju constrainty na bazie danych, czyli na przykład ograniczenie długości tekstu w jakiejś kolumnie, sprawdzanie zakresu jakiejś wartości w innej kolumnie, wymagalność albo niewymagalność jakiegoś rekordu. To wszystko musimy sprawdzać. To jest ta wstępna walidacja techniczna, czyli robimy dokładnie to samo, co w przypadku naszego API, a dodatkowo musimy albo wprowadzić właśnie walidację taką pełniejszą już po stronie naszej aplikacji, kiedy odczytuje dane z bazy danych i tam sprawdzać, czy one w ogóle mają sens i odrzucać te, które sensu nie mają, bo ktoś to źle wypełnił. Albo musimy stworzyć metody w postaci chociażby jakichś procedur składowanych na naszej bazie danych, które będą właśnie takimi pewnego rodzaju walidatorami, które będą punktem wejścia dla danych, które ktoś inny chce do naszej bazy danych wstawić. Więc te wszystkie constrainty, te wszystkie procedury składowane na bazach danych są właśnie po to, czy w tym momencie najczęściej, najczęściej są albo powinny być wykorzystywane po to, żeby móc się zabezpieczać na wypadek tego, że ktoś inny może wprowadzić do naszej bazy danych dane, których tam nie chcemy. I ma to miejsce właśnie wtedy, kiedy też inne serwisy, inne aplikacje, inni użytkownicy mają dostęp do naszej bazy i tam mogą sami coś wstawiać. Więc tutaj też może być punkt wejścia, ten punkt styku, który musimy walidować. Takim samym punktem styku mogą być na przykład wszelkiego też rodzaju systemy kolejkowe czy pliki. Jeżeli to nie nasza aplikacja wyprodukowała plik, który teraz odczytuję, to na 100% jest to punkt wejścia nie naszych danych do naszego kodu. Tak samo, jeżeli system kolejkowy jest zrobiony w ten sposób, że to nie nasze serwisy to wykorzystują, tylko ktoś inny może się do niego podłączyć, no to znowu mamy ten punkt styku nie naszych danych z naszym kodem. Znowu miejsce, w którym powinniśmy sprawdzać, czy wiadomość, którą dostaliśmy, to jest na pewno poprawna wiadomość, czyli po pierwsze mamy kontrakt tej wiadomości, czyli czy w ogóle struktura tej wiadomości jest poprawna, a później czy warunki biznesowe, które próbuje przepchnąć ta wiadomość, są na pewno spełnione, są na pewno poprawne. Więc tych punktów wejścia w Twoim projekcie może być naprawdę dużo. To są wszelkiego typu momenty, kiedy, tak jak mówię, nie nasze dane, czy potencjalnie nie nasze dane stykają się z naszym kodem. I to są miejsca, w których koniecznie trzeba te dane walidować. A żeby to robić, musisz wiedzieć, co takimi punktami jest, czyli na przykład musisz wiedzieć nie tylko, jakie endpointy wystawiasz na świat, ale musisz też na przykład wiedzieć, kto ma dostęp do Twojej bazy danych, kto ma dostęp do systemu kolejkowego, skąd bierzesz pliki, czy w ogóle te pliki odczytujesz. To wszystko jest ważne i to są te potencjalne miejsca, w których walidacja powinna być robiona na samym początku, jak szybko jest to tylko możliwe, ale bez przesady. Lepiej zrobić wieloetapową walidację i powoli odrzucać kolejne requesty, niż przesadzić i w jednym miejscu zrobić pełną walidację, która będzie bardzo ciężka i która tak naprawdę nie przyspieszy tego procesu, a spowoduje, że będzie to bardzo skomplikowane i będzie wymagało dużo operacji, czyli właśnie to będzie taka sytuacja, kiedy ten bramkarz Chcąc w pełni sprawdzić danego klienta, będzie biegał na bar, na zaplecze, do menadżera i tak dalej, żeby wszystkie informacje o tym kliencie zebrać, łącznie z tym, że spróbuje, że będzie go pytać o to, ile ma gotówki w portfelu, będzie sprawdzać, czy jego karta przejdzie w terminalu i tak dalej, i tak dalej. Nie o to chodzi, tak? Bo być może ten request w ogóle nie dojdzie do danych i będzie tylko gdzieś tam odnotowany, że był w naszej aplikacji i to wszystko. Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o walidowanie danych w naszym systemie. Więc podsumowując, walidujesz zawsze te dane, które nie są od Ciebie, a wchodzą do Twojego kodu. Nie ufasz użytkownikom i zewnętrznym systemom. Musisz wiedzieć, co jest punktem wejścia dla Twojej aplikacji, czyli są to jakieś pliki, jakieś systemy kolejkowe, baza danych i przede wszystkim wszelkiego typu endpointy i API, które wystawiasz. Walidacja ma na celu stopniowe odsiewanie tych requestów, które są niepoprawne i przez to minimalizowanie tych cięższych operacji, które są później. I zazwyczaj przez to też walidacja, czy wydajna, skuteczna walidacja jest wieloetapowa po to, żeby nie marnować więcej zasobów niż to konieczne na robienie tego w jednym miejscu. Lepiej robić to etapami, ale najważniejsze jest to, żeby na samym końcu faktycznie przepuścić tylko te dane, które spełniają wszystkie nasze potrzeby. Także na dzisiaj to będzie wszystko. Walidujcie swoje dane. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was, dla Ciebie przydatny, że dzięki temu lepiej rozumiesz, kiedy tak naprawdę walidować dane, które przychodzą do Twojego projektu, do Twojej aplikacji. I teraz będziesz wiedzieć, na co zwracać uwagę i w jaki sposób się tym zajmować. A teraz tylko pamiętaj, żeby na koniec zostawić łapkę w górę. Jeżeli tego jeszcze nie robisz, to zasubskrybuj kanał, zostaw komentarz, napisz swoją opinię na ten temat, wyraź swoje zdanie, czy się zgadzasz, czy się nie zgadzasz, jak to robisz w swoim projekcie. Jeżeli chcesz indywidualnie skonsultować jakieś swoje przemyślenia w tym temacie, chcesz potwierdzić, czy to, co robisz w swoim projekcie, jest poprawne, chcesz, żebym pomógł Ci na przykład w rozwiązaniu problemu walidacji, to zapraszam Cię na indywidualne konsultacje. W opisie jest link do szczegółów, tam znajdziesz informacje, jak się zapisać, jak się zgłosić, ile takie konsultacje kosztują. Zapraszam Cię też na Discorda, do którego link również jest w opisie. Tam również możemy sobie na takie tematy porozmawiać. Jeżeli uważasz, że to, co robię, jest wartościowe, że podoba Ci się i chciałbyś w jakiś sposób wesprzeć to, co robię, to możesz mi również postawić wirtualną kawę w serwisie Buy Coffee 2. W opisie również jest odpowiedni link, który pozwoli Ci właśnie taką wirtualną kawę mi przekazać. Ja te pieniądze planuję wykorzystywać w 100% na rozwój tego kanału. Także na dzisiaj z mojej strony to wszystko. Dzięki wielkie za oglądanie, dzięki wielkie za każdą aktywność i za każde wsparcie i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!